Witajcie i zobaczcie, niby szary dzień, niby chmury są bardzo nisko, ale jednak czasami trafia się jakieś okienko. I to okienko daje nadzieję na cały dzień. A naprawdę film i tak nie odda tego, co widziałam, a widziałam piękny błękit i cudną białą pierzynkę. I to natchnęło mnie do pokazania Wam jednego z minerałów. Myślę, że większość z Was naprawdę go zna. A stało się tak dlatego, że wyglądałam przez okno, podziwiałam swoją jesień, a na parapecie wśród różnych skarbów, które przywoziły mi dzieci z różnych wypraw, leżał surowy kamień. I tak właśnie wygląda labradoryt. Pozornie nieciekawy, a widzicie, wystarczy delikatnie zmienić kąt, żeby było widać, jak potrafi być piękny i tajemniczy. Labradoryt to jednocześnie nazwa i skały, i minerału, który się znajduje w tej skale. I to, co widzicie, te piękne kolorki, to bardzo oryginalnie nazywa się labradoryzacją. I to też pewnie mm, wielu z Was słyszało, tak jak przy opalu jest opalizacja, tak właśnie przy labradorze jest labradoryzacja. Sam labradoryt jako skała został odkryty na kanadyjskim półwyspie o tej samej nazwie, ale bardzo mocno wielkie pokłady występują w Finlandii. Ten fiński ma też swoją własną nazwę, spektrolit, i charakteryzuje się taką właśnie bardzo intensywną niebieską barwą, ale ten mój akurat nie jest fiński. Natomiast jest to surowa bryłka, a wyobraźcie sobie całą skałę taką magiczną, to dopiero raj dla takiego Merlina albo dla pani z jeziora. Jest jeszcze inny rodzaj takiej skały, co prawda jest potocznie nazywany kamieniem księżycowym i tutaj muszę się Wam przyznać, że się namachałam tym kamieniem na prawo i lewo, bo bardzo, bardzo ciężko jest uchwycić ten delikatny, perłowy poblask. A to są właśnie też takie całe albitowe, białe skały. I mam nadzieję, że też widzicie ten delikatny, subtelny błękit. Generalnie labrador, ten ciemny oczywiście, Żeby fachowo już tutaj się popisać, to jest z, z gromady krzemianów, grupa plagioklazów, ale nie będę się już rozwodzić nad tym. W każdym razie machałam jak natchniona, żeby złapać w tej skale delikatny poblask, żebyście mogli go zobaczyć. Wyobraźcie sobie, jak pięknie musi to wyglądać w całości i jak bardzo mogli z nich korzystać wszelkiego rodzaju czarodzieje, nawet jeśli był to Merlin. A wiecie, że o Merlinie pisano już w trzynastym wieku? Stąd może wzięły się później te wszystkie legendy, przeróbki, dołożenie do kolejnej legendy o królu Arturze. Ale przecież nie wiemy, czy coś działo się naprawdę, a co obrosło kolejnymi legendami. W każdym razie Merlin istniał naprawdę. A to, czy czarował, czy miał nadprzyrodzone moce, czy korzystał z trzeciego oka, no tego to już się raczej nie dowiemy. Merlin, poza wieloma niewątpliwymi talentami, łącznie z, ze sporządzaniem jakichś magicznych wywarów, stąd może był jakimś pierwowzorem dla Panoramiksa, ale miał dar interpretacji snów. Miał też zdolność do usypiania ludzi. Tutaj kolejny mój okaz, najpierw od tej surowej strony. No i ja tak sobie będę tutaj nim machała na prawo, lewo i w różne kierunki, a wy będziecie mogli zobaczyć, jak magiczny jest to kamień. Z tej strony to jest zgład tak zwany, czyli kamień wyszlifowany w zasadzie na lustro. Ale w zależności od tego, jak się rusza, tak bardzo można zobaczyć całą trójwymiarowość. I właśnie stąd jest kolejna legenda, tym razem eskimoska. Zorza polarna była kiedyś uwięziona w skałach Labradoru, a uwolnił ją przejeżdżający tamtędy Eskimos wojownik. Rzucił w skałę bardzo ostro zakończoną włócznię, ale niestety nie udało mu się uwolnić całej zorzy i część, kilka świateł zostało zaklętych w kamieniu. Wiecie, że podobną legendę mają z kolei aborygeni, ale a propos tęczy, że bogowie kiedyś gniewali się na nich i całą tęczę, która była na niebie, zamknęli w kamieniu.
Ale z Australii wracamy z powrotem na północ, do Merlina, a właściwie do jego przyjaciółki, sojuszniczki, do Pani Jeziora. Kto czytał Sapkowskiego, ten wie, jak sprytnie to wszystko Sapkowski połączył. Ale czasem przyjemnie jest wierzyć, że kiedyś dawno temu istniała tak silna i zarazem piękna kobieta. W niektórych wersjach legendy Pani Jeziora nie jest wcale imieniem, ale czymś w rodzaju tytułu, który jest przekazywany kolejnym kapłankom, które mieszkały na bardzo tajemniczej wyspie Avalon. Niektórzy z kolei nazywają ją Morganą i w zasadzie to imię jest chyba bardziej znane. A z kolei w pismach właśnie tych z trzynastego wieku podobno nosi imię Viviana. Ładnie, prawda? Tak samo jak ładnie wygląda ten labradoryt. Jak się nie ruszy, tak każda lamelka w środku układa się inaczej. Każdy kąt daje inną refleksję. Naprawdę to jest zorza polarna zaklęta w kamieniu. A może właśnie to jest cały kosmos? Już Wam kiedyś mówiłam, że wszystkie zdjęcia odległych galaktyk są tak samo piękne i tak samo zaklęte w kamieniu. I być może to właśnie tajemnicza Pani Jeziora, która podróżowała po światach równoległych, a tutaj została celtycką boginią, albo nawet kimś, kto podróżuje właśnie między światami, jest łącznikiem między tym, co było, tym, co może być i czymś bardzo odległym. Według legend to właśnie Pani Jeziora obdarowała Artura Excaliburem, a być może to ona właśnie wbiła miecz w taką magiczną skałę i ta skała przyciągała wszystkich. A taka skała to też przykład na to, że nie można niczego oceniać na pierwszy rzut oka, bo na pierwszy rzut oka ta skała jest po prostu szara, szaro-zielona, a przecież ma w sobie całą magię.
Legenda o odejściu Merlina głosi, że porwała go kobieta z zaświatów, która chciała poznać jego sekret, jego dar panowania nad snem i przenikania do umysłów. I czasem trudno uwierzyć, że aż tak Viviana mogłaby być okrutna. Inna legenda głosi, że Merlin stoi na straży trzynastu skarbów Brytanii, a te skarby mają być przechowywane w szklanej wieży. I być może taka szklana wieża stoi właśnie na takiej skale magicznej i kiedy tylko ktoś spróbuje się do niej zbliżyć, urzeka go magiczne piękno zaklętej zorzy. A tutaj, pod tym kątem, to takie moje ulubione kolorki. Nie złota, nie różu, nie intensywnego niebieskiego, ale takie właśnie trochę morskie, trochę stalowo-niebieskie. Hmm. I przypominające też tajemnicze stworzonka, które mam w swoim logo. Może to jest właśnie potwierdzenie teorii, że wszystko bardzo ściśle się ze sobą łączy. Przecież przy odrobinie wyobraźni wszędzie można zobaczyć wszystko. To jest właśnie piękne, że możemy się zachwycać każdym drobiazgiem, tylko musimy się tego nauczyć. Dostrzegać rzeczy drobne. Nie marzyć nie wiadomo o czym. Szklane góry jeszcze nie dla nas, ale za to możemy na nie patrzeć. Zobaczcie, jak piękna może być zorza polarna, jak piękny może być kamień, jak piękne mogą być wszystkie inne zjawiska, które nas otaczają. I można to wszystko tłumaczyć, nie wiem, <laughs> biegunami magnetycznymi planety albo związkami chemicznymi, które akurat właśnie połączyły się w taki sposób, albo że akurat takie stworzonka żyją sobie w takich warunkach.
a nie innych? Patrzę teraz właśnie na neonki, które szaleją mi w akwarium. Przecież one też pięknie opalizują, labradoryzują. W każdym razie są neonkowe. Ale zanim pochłonie nas wielka czarna dziura, możemy naprawdę cieszyć się tym jeszcze, co niesamowitego daje nam natura tutaj. A zobaczcie, zaraz będą mgławice. To jest mgławica Pelikana, a tutaj mgławica Oriona. A ja je mam zamknięte w kamieniu. A gdzieś tam daleko żyją jeszcze inne stworzenia. Dziękuję, że jesteście ze mną.